Cześć, siemano, jestem krokiecik kropka p l, witam dzisiaj w kolejnym odcinku z CRSEDa. Drugim na kanale, pierwszy od miesiąca, chyba jakoś. No, z tydzień byłem chory, czy dwa nawet. Się źle czułem, nie nagrywałem, a resztę byłem chujem. Znaczy to jest z pierwszy tydzień, co mnie nie było, nie chciało mi się nagrywać. Potem nie miałem kompa przez dwa trzy tygodnie i chory byłem potem następnego, kurwa, tygodnia, więc cztery tygodnie poszły w pizdu w dupę. Trochę przez moje lenistwo, ale i tak byście nie mieli przez trzy miesiące, trzy, trzy tygodnie odcinków, więc chuj. Dobra, zagramy sobie tą pizdą. Yy, nagrałem trzeci raz, jestem wkurwiony. Nagrałem trzeci raz, gdyż iż ponieważ e, za pierwszym razem przeszkodzili mi kurwa rodzice. E, za drugim razem było wszystko spoko, ale okazało się, że nagrywało się dźwięk systemu poprzez equalizer, który raz spierdalał kurwa głos. Ten co był w tle i kurwa teraz nagrywam trzeci raz. Jak teraz nie wyjdzie, to się wkurwie. W każdym razie yy, zaczynamy i szukamy sobie solo. A wkurwiony to jestem w chuj, bo miałem tam prawie że wina i pół godziny odcinka kurwa. No ale chuj, do trzech razy sztuka najwyżej kurwa będzie chujnia. W końcu żeście kurwa znaleźli te pierdolone downy. W ogóle pier-, nagranie pierwsze na już ulepszonym kompie. Ehm, o. Więc e, nagrania będą lepsze i CRSED się nie będzie tak ciął. Podczas nagrywania i ogółem będzie więcej klatek, na przykład kurwa jest dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt obecnie. Na przykład. Więc na filmie będzie to w chuj płynne. O, zajebiście. Cygaro wezmę se. Spierdalamy. To broń mi się mega podoba. Z, y, nowa snajpa. Od tam update'u sierpniowego. I mega mi się kurwa spodobała jak na razie. Zajebiście mi się z niej strzela. Bije dużo. Nie jest najlepszą, bo jest jeszcze label. Ale ona jest, jest spoko. Mega mi się podoba. Thompson, Thompson, kurwa, jak dawno z tego nie miałem. Nie miałem dawno go kurwa w swoich rękach. W ogóle odkąd złożyłem kompa chyba go nie miałem w rękach, a złożyłem go z trzy cztery dni temu. Ale się czułem na tyle chujowo, że nie nagrywałem. Springfield, ty masz, ty masz ammo, które chcę, a ogółem Springfield jest do dupy, bije piętnaście. Moja bije osiemnaście, tylko Springfield chyba częściej strzela, ale to tam mniejsza z tym. Albo się dłużej przeładowywuje, nie wiem. A czy to moja broń dłużej, a Springfield krócej.
Za to mnie bije, nie? E, Smallback, super. Mam spoko respa. Nie jest zły, tylko brakuje mi armora tutaj. I tak fest. Ammo. To jest Springfield. No, coś mi po brzuchu jeździ, będę musiał sobie zrobić kolację, bo kurwa... Znaczy śniadanie, sorry. Kurwa, nie nagrywam po nocach. Gr- nagrywam o pierwszej nad ranem. Czy w sumie to jest po południu chyba już. <laughs> Nawstałem kurwa jedenastej, nie? <laughs> Ja pierdolę. Mm, Masler. No okej. Musiałem przemyśleć życie. I przemyślałem, stwierdziłem, że jest chujowe, więc się idę kurwa zabić. Po odcinku. Więc możecie mi życzyć w komentarzach powodzenia. <laughs> Albo lepiej nie, bo kurwa jeszcze YouTube mi utnie zasięgi. A tego bym kurwa nie chciał. Bo i tak już kurwa ucina przez te moje bluzgi. Ale jak nie ma bluzg, to jest kurwa nudno. Więc no. No właśnie, ja mam kasę, to na tej pieprzonej maszynie będzie można zagrać. No a zajebiście z item, którego kurwa nigdy nie podnoszę, bez chujowe. No, żarło. Ale tego Royala mogliby wywalić. Hmm. Podnieś to kurwa. Gówno. Nejda rzuciłem! A nie, dobra, to jest to. Ja myślę, że ja tym pistoletem kurwa rzuciłem, nie? I się zesrałem. Fest. Ja walę. Dobra, spierdalam stąd tu kurwa już nic więcej nie stąd. Idę do tego La Ville. La Ville. Spierdalamy przed psami. Jesteśmy kozakami. Walimy wiadra cały czas. Kurwa. O! No zajebiście. Jeb. Łogury. No, z chęcią przygarnę łogury. Kurwa nic nie ma. Te postacie teraz jeszcze raka mają, ja pierdolę. Nie.
Ammo. Którego kurwa nie mogę wziąć. Do chuja pana. Myk, witam. Hełmik. Mas flare, już mi się kurwa nie chce go podnosić. O, fajnie. Na ramię jakiś syf. Nie, kurwa. No. I zajebiść. Gówno. Tu też. Jeszcze zobaczmy poddasze. No, kasa. No, wejdź tam. Dał niejebany. No. Spierdalam stąd, bo tu nic nie ma. Witam. Ale gówno. Aj, chyba kurwa. Trzeba było tak od razu i siekiera. Ja tego nie podnoszę. Chociaż nie, bo to jest samo do tego. A i tak kurwa nie podniosę, bo nie mam. Jak? A nie, to nie jest samo do tego. A nie, to jest. Dobra, nieważne, kurwa, jestem upośledzony. Ja potrzebuję pierdolonego kurwa jakiegoś medium baga albo large baga najlepiej, kurwa. Chuje. T M P. Nie kurwa ammo, ja w pizdu tego ammo dookoła, tylko kurwa nie mogę go podnieść do chuja. No, hexbox. Nim nie pogardzę. No, ktoś tu już kurwa był. Ale albo kurwa zamykał drzwi za sobą, albo nie podarował za dużo. Springfield. Gówno. Witam, co my tu mamy? Gówno. Fajnie. Lubię. Czeki, kurwa, czekoladowe gówno. Co? To jest kurwa wiata? Nie, to jest Shop, Shopson. W Shopsonie coś mamy? Kurwa pustkę, zajebiście, jak u mnie we łbie. Ale kurwa mogłoby być coś więcej, bo jednak we łbie chyba coś mam. Skoro umiem kurwa nagrać coś, to chyba coś we łbie mam. Nie to co moi znajomi, których się kurwa parę miesięcy prosi i chuj. A jak nie nagrają czegoś kurwa po moim odcinku, to są chujami. Teraz muszą kurwa coś nagrać. Hehehe. Albo są chujami. <coughs> Hermeski, kurwa. No co, no ja to mogę wyjebać. No, to w ogóle co kurwa robiło? A, że jestem wolniejszy, ale więcej tłukę. Pierdolę, wolę być szybszy.
A, spierdalam stąd. Hexbug. Ale kurwa nudy, czekajcie, drzwi muszę sobie kurwa zamknąć, bo będą hałasować chuje, jebane pierdolone dzikie węże. Przejdę tędy kurwa, czy nie? No węgorza się zmień chuju. No. O to mi chodziło. No jak wygląda strefa kurwa, trzeba spierdalać, co oczywiście teraz strefa nie będzie pode mnie. Spierdalę. Spierdolił mi z furą chuj. Tylko kurwa go nie widzę. Chuj dobiegnę tam mam Hermesy w końcu. No, ktoś przywołał se. Zrzut. No jakbym zostawił sobie tego flerka, no też bym mógł, ale już nie chciało mi się zwalić. Mm. Nie jest ciekawe. Trzeba kurwa spierdalać, bo próbuje ktoś tu przy, przy, przyjechać. No wyjdź kurwo! Down jebany. Zrzut jebnął. No tam jest strefa. Chuja to przepływałem. Co kurwa? Nie wiem, nieważne. Gra jest dziwna. Nie. Spierdalamy przed psami, jesteśmy kozakami. Ktoś napierdala z pistoleta. Nie no, z broni jakiejś.
Zimne dłonie, bo przed chwilą trzymałem Jagera słoniem, teraz trzymam cię za talię.
Tylko kurwa ciężko jest określić jakiej dokładnie.
Zabijam cię na hotel, a po drodze wszystkie sklepy nocne w hermetykach pełno trawy, wrażenia będą mocne.
Oj, zajebiście. Kurwa! Skąd?
Na szyi zostawia ślady, na szyi perfumy Prady, gorąca i słodka jak gorąca czekolady, choć nieśmiała, dziś bawimy się podchody i szarady.
Stamtąd. No pochwal się, gdzie ty kurwa jesteś. Dobra, jak cię już widziałem, to na S.
Wino działa after party.
Jeszcze kurwa wszędzie będę widział. Pisto. Czemu nie strzela?
Jakie gówno, czemu nie trafiałem? Ale ta gra mnie ojebała. Ta gra mnie kurwa ojebała, na hajs. Kurwa, ale gówno. Ale gówno. Się czuję wyruchany. Przez grę. No zajebiście, nie ma to jak kurwa ten moment, kiedy cię gra rucha. No jeszcze kurwa ktoś strzela. Czy są takie debile, że można sobie każdą bronią kurwa testowo strzelić. O, zajebiście. Spierdalasz. <laughs> Zajebiste. Lecimy z nextem. Sobie. I jest gicior. Kicior małpicior. Kasa. Hmm. Ja pierdolę. Nic tu kurwa nie ma. A tu coś jest. Gówno. Nie wpierdalaj chuju. O, witam kurwa oponenta. Ha. Jeszcze ktoś z daleka kurwa strzelał. E. Przynajmniej tak mi się wydaje, że z daleka ktoś strzelał. Ewentualnie mogła się moja... Mój strzał odbić. E, dawaj to kurwa. Kurwa ta broń jest zajebista. Dubi dubi du. No zadaje w miarę dużo. Znaczy mało, bo sześć, ale strzela tak szybko, że, że bije tyle, że to chuj. Jeszcze to jest kurwa głośne, się można z tego zesrać, to... To w ogóle. Czwórkę. Aj! Jakie gówno!
Kurwa, ostatnia runda, jak nie, nie uda się nic ugrać, to pierdolę, wychodzę z gry. Kończę nagranie. Uuu. Eee. Jak nic nie będzie w środku, to kurwa wezmę to, ale nie lubię tego. Dubeltówka. Dobra. I chuj, będę się wziąć dubeltówkę. Ech. O kurwa, co mi się tak spać chce? Jedziemy, kurwa. Dobra, jedziemy. Z złomem. Ja pierdolę. Kurwa, gdzie ja jadę, tam jest strefa. Ale będzie wyskok. I fru, kurwa, albo i nie. I w płota, co się będę. O, lodowa. Ale się opylało. Jeszcze z garnkiem na głowie. Ech. Dobra. Nyn, nyn i spierdalam. O kurwa. No zapierdalam teraz tak, że nawet nie ogarniam, co się dzieje. No, aż gra zaczęła lagować. A, ktoś tu jest. To, Thompson, Thompson, kurwa, złaź tam. O Jezu. Starałem się trochę.
Przez te, przez te strzały. No, nie, nie, nie wlazłem. Jeb, i po drzewie. Kuźwa, jakie to głośne. No fajne. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, czy kurwa ktoś tu łaził, czy nie. Przez te strzały to... Staram się. Mm. Ech, nie, wezmę kurwa, bo... Bo nie mam nic innego. Przynajmniej jak na razie. No jest fajno. Fajnie, pucha. A, tu nic. Nie by the way strefa. No nic. No i zajebiście, kurwa, że tu nic nie ma. Mega, kurwa, zajebiście, naprawdę, ja pierdolę. Ale zapierdala. Jebło. Ktoś się tu zbugował, czy to, że na motor został? Czemu aż tam jest strefa, Boże?
Kogo pojebało? Kurwa. No oczywiście to już kurwa każdy wszędzie był. Ale chuj, może coś zostawili. Dał nie jeden. Na góry nie plądrowali. Hehe. Debile. Kurwa kretyny. Zajebista broń na górze, to nie biorą. Pedały kurwa nie biorą, oczywiście. Ej. A mnie śmieszy kurwa jak jakieś chuje przyjdą, pozabierają wszystko, ale za podobną górze, a na górze są fajne rzeczy. Ja pierdolę, nie no, kurwa. Same emki dzisiaj. Same kurwa emki. Nie, żeby mi to przeszkadzało. Ale kurwa. He. Już kurwa teraz tą zajebiście grę zrobioną. Tylko amo trochę mało. Ale amunicję da się znaleźć. Tak, pięćdziesiąt sześć będzie ciężko. Spierdalaj! Trzydziestkę. Ech, tam dużo broni użyła trzydziestki. Chyba większy snipe. No, przydałby się też lepszy scope. Z tym za daleko nie zajdę. Dobra, lecę do tego miasta, bo to nie ma sensu tutaj siedzieć. Ale kurwa. Ja byłem chyba w Tel Laville? Czy gdzieś? Serio? Dobra. Trudno. Jestem głównym. Skupiłem się na mapie. No i to koniec odcinka. Dziękuję wam za oglądanie. Ja byłem krokiecik kropka p l, wy byliście zajebistą widownią. Na razie, siemanko i cześć.